Cześć kochani. Dedykuję ten filmik tylko i wyłącznie dla Oli Makowskiej. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, sukcesów, czego tylko i wyłącznie zamarzysz, by ci się spełniło. Czego jeszcze? <laughs> Szczęścia, najwięcej szczęścia, bo to jest najważniejsze. A druga część filmiku będzie o tym, że pomóżcie mi trochę, bo naprawdę nie mam pomysłów o tym, co nagrywać. Mam pustkę w głowie. Teraz jadę na kamp i prawdopodobnie będę nagrywać obóz, ale nie jestem jeszcze pewna. Prawdopodobnie tak. Nagram ten filmik, ale nie wiem jeszcze w 100%. Miło, że dużo osób mnie ogląda i pytacie się. To jest miłe, ale pomóżcie, bo naprawdę nie mam pomysłu. To pa!